Witam serdecznie na moim kanale. Dziś w końcu zabiorę się za wysiew tych pomidorów. Mamy już prawie koniec marca, więc chyba najwyższa pora by było o tym pomyśleć. Niektórzy, patrzę się w internecie, wysiewają nawet w lutym, ale ja nie polecam tego terminu, ponieważ kiedyś sam wypróbowałem ten termin, no i wszystkie moje rozsady były do wywalenia na kompostownik. Wydźgały mi takie wielkie lugaje po pół metra, chude jak nawet nie najmniejszy palec i do niczego się to nie nadawało. Naprawdę, jeżeli chodzi o pomidory, to one, ja przynajmniej zauważyłem, że one mają naprawdę dobrą skuteczność wschodów. To, to nie ma sensu, nie ma sensu, żeby nie wiadomo ile tych ziarenek wrzucać do takiego dołeczka, bo potem będzie ich za dużo. Dobrze, teraz wszystko to podleję i kończymy zabawę. Ten spryskiwacz fajny, kiedyś go dorwałem w Lidlu i tyle czasu i on się nie, nie rozszczelnia i cały czas działa. A czasami kupisz jakieś dziadostwo i cholera, jeden roczek i o, nie wiem, ta pompka przestaje działać i jest po zawodach, no. No i czas w końcu, żeby te moje rozsady przepikować. Dosyć się wyciągnęły. Ja mam troszeczkę słabe miejsca na produkcję tych rozsad. Moje okno, o, moje okno jest e, troszeczkę małe, no i skierowane nie w tym kierunku. No niestety nie mogę inaczej stawiać, więc te rozsady się wyciągnęły. Ale teraz za to postaram się je głębiej zasadzić.
No i myślę, że, że dadzą sobie radę. Co roku tak robię i zawsze mam pomidory, więc i w tym roku się uda. Zaraz po takim zabiegu one się wzmocnią i, i będą zaczynać fajnie rosnąć. W takiej małej wielodon, wielodoniczce te składniki odżywcze już dawno się skończyły, więc, więc pora na nie. No. Muszę je pamiętać, żeby je opisać, żebym znowu jak w tamtym roku nie zrobił gafora i nie miał innej odmiany niż w rzeczywistości. Jest tu jakaś karteczka? Jest. Jest, to napiszemy na niej dwójeczka. W tamtym, w tamtym roku to, to był ostra, to była papryka ostra. I któryś z Państwa w komentarzach powiedział mi, że to bardzo dobra ziemia na rozsady. Ja szczerze mówiąc kupiłem ją nieświadomie, bo taka była i taką wziąłem. A ktoś z Państwa pisał, że, że szukał takiej i nie mógł znaleźć, jakie to zrządzenie losu. Ktoś chce i nie ma, a ktoś nie chce i ma. Tak więc zobaczcie, drodzy Państwo, co ja sobie tutaj stworzyłem. Prosta konstrukcja na czterech kółeczkach z materiałów odpadowych, z klapą na zawiasach, w środku rozsady. Za jakieś pół tygodnia postaram się zostawiać je już tutaj na noc, tak żeby one też poznały co to trochę niższe temperatury. Są tu też takie rozsady nie za duże. To są rozsady pomidora koktajlowego, który ma być czarny, więc i kolor tego pomidora widzę, że jest troszeczkę inny. Taki lilowa, lilowawy, ciemny, nie jest tak zielony jak tutaj. Mam te inne rozsady. No, całkiem jak na razie jestem zadowolony. osiemnastego maja. Zimno jak cholera. W dzień jedenaście stopni, w nocy dwa. Także miałem nosa, żeby nie wysiewać ich tak wcześnie, bo jeszcze z tydzień bądź dwa mogą sobie śmiało posiedzieć te moje pomidory w tym moim rozsadniku i nie będzie z tym problemu. W momencie, kiedy bym się pośpieszył, bym, bym teraz sobie w brodę pluł. Cztery, dam pięć. Także dzisiaj jeszcze je zasilę sobie humusem. Podleję, zasilę humusem i tak pewnie pod koniec maja dopiero polecą do gruntu i do folii.
Także dobrze zrobiłem. Teraz, teraz mam rozsady naprawdę fajnie, fajne, niewybiegnięte. Naprawdę mają fajne, grube nóżki. Także nie ma sensu się śpieszyć. Jak słyszę, że ktoś wysiewa, drodzy Państwo, pomidory w lutym, to się normalnie pukam po głowie. Chyba że się ma tunel, taki tunel <laughs> jeszcze ocieplany, to wtedy sobie można pomyśleć, żeby przyspieszyć to, te pomidory. Ale jeżeli nie posiadamy takiego, takiego ustrojstwa, no to zapomnijcie, drodzy Państwo, o amore pomidore. Jak jedna z pań na YouTubie mówi, że ona wysiewa amore pomidore. Tak, ona wysiewa, bo ogrzewa. I nikomu nie polecam. Na tą chwilę myślę, że wysie-, wysiew <clears throat> pomidorów w kwietniu to naprawdę dobre rozwiązanie. Nie ma co się śpieszyć. One, one naprawdę podgonią. Wysadzimy takie pomidory jeszcze w warunki, których one nie lubią. I potem będą stały i będziemy się patrzeć i wkurzać sami, się sami na siebie, że, że one nam nie rosną, a wręcz marnieją. Ale tutaj w tej chwili ja mam naprawdę świetną rozsadę pomidorów. Naprawdę piękne nóżki, grube. Jak na moje takie amatorskie warunki, to powiem Wam, drodzy Państwo, że one mi się naprawdę świetnie udały w tym roku. Humusik swoje zrobi. Myślę, że jeszcze tak tydzień i będą moje pomidorki praktycznie dotykać do górnej folii. Planuję w tym roku też zakupić emy i w momencie, kiedy będę wysiewał, znaczy wysadzał te moje pomidory, ziemię podleję emami. W tamtym roku mi to fajnie robotę zrobiło. Te emy nie są drogie, bo to troszeczkę ponad sto złotych, dziesięć, dziesięć litrów, więc to praktycznie mi starcza na cały sezon. Te pomidory już są zahartowane, bo ja nie, ja je wystawiałem całymi dniami, one były już wystawione na promienie słoneczne, na wiaterek. Nie wiem, czy to widać, ale zobaczcie, drodzy Państwo, na jakich, jakie mają fajne, grube nóżki. Niewyciągnięte, naprawdę fajne rozsady prosto. Prosto już można by było, gdyby była pogoda, prosto do gruntu wsadzać i, i, i naprawdę się nie martwić. No świetnie, no chyba Jak na moje warunki to naprawdę dobrze wyszła mi ta rozsada. A więc, drodzy Państwo, jak sami widzicie, ten mój wózek rozsadowy na kółkach daje radę. Także na drugi rok planuję jeszcze jeden zrobić taki wózek. To będzie właśnie moja taka baza do wysiewu pomidorów i papryk. Znaczy, no i papryk. Świetne. Łatwo wyjeżdżam, łatwo chowam. osiem godzin na słońcu. Zahartowane. Teraz już, teraz jest troszeczkę problem z podlewaniem, ale no ale to jeszcze tydzień, może półtora, no już na maksymalnie dwa, jakoś się przemęczę i, i już będzie do gruntu. Więc kończę. Moje rozsady praktycznie już są gotowe, gdyby nie to, że e, pogoda na razie nie pozwoli mi na wysadzenie tego do gruntu, e, to już mógłbym sadzić. Mamy w maju, osiemnastego maja dzisiaj jest, mamy w maju, e, drodzy Państwo, w nocy dwa stopnie, więc ja sobie na razie odpuszczam to wysadzenie. Ale myślę, że za tydzień już się poprawi, polecą do gruntu, także no, ja jestem zadowolony z mojego rozsadnika i z moich, y, moich y, tych rozsad tego pomidora. Bardzo ładne w tym roku mi się udały. Tak więc pozdrawiam, trzymajcie się i zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Na razie, cześć.